Okej. Czyli właśnie pobiłam dwa kubki z limitowanej edycji. <laughs> A no dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj będziemy malować kubki. Mam takie fajne kubeczki, które zamówiłam. To znaczy, no projekt sam robiłam, potem zamówiłam w drukarni, żeby zrealizować ten projekt na kubkach. I wiecie, to będzie edycja limitowana, tylko jest limitowana ilość sztuk, łącznie jest ich tylko 10 na całym świecie, tylko 10 sztuk. I też ona nie byłaby na tyle wyjątkowa, gdyby nie miała mojego akcentu ręcznego, dlatego będę te kubeczki troszeczkę modyfikować, customować, czy jak to inaczej nazwać, i będziemy jakieś robić rzeczy na dnie. Ale teraz zastanawiam się, czy nie lepiej stworzyć tego obrazu, bo ten obraz jest nagrodą za pierwsze miejsce w konkursie. I pomyślałam, że może fajnie by było na tych kubkach namalować ten obraz jako taki troszeczkę może taki upominek, trochę pamiątka w tym konkursie. Kubki powstały właśnie na cześć tego konkursu, dlatego mają też nazwę napis Kreatywność ma kolor niebieski. I to tutaj będziemy kombinować. I tak, no bez przedłużania lecimy dalej do odcinka. Ogólnie samo malowanie nie było jakieś trudne, tak jak myślałam. Nigdy wcześniej nie malowałam farbami do porcelany, a ceramiki ogólnie. I zastanawiałam się, czy w ogóle dam radę, bo faktycznie troszeczkę się różnią od akryli, czy farb olejnych to w ogóle, bo one są dość rzadkie i trzeba umieć z tym pędzelkiem też operować, żeby ta farba gdzieś tam się nie rozpłynęła. Troszeczkę było w tym trudności na początku, żeby wyczuć tą konsystencję i nacisk pędzla. I też mają mniejsze krycie niż myślałam, a przynajmniej ta jasno-niebieska farba, ale z drugiej strony to jest też na plus, bo mogłam robić warstwy, a że nie jestem zbyt dobra w tych farbkach, bo to jest mój pierwszy raz, dla mnie to nawet było lepiej, że mogłam warstwami nakładać kolor niż od razu i potem mieć z tym problem. Też bardzo szybko schły te farby, więc mogłam jednocześnie robić wszystkie kubki na raz, malować i zanim zdążyłam pomalować 10. kubek, to już ten pierwszy był wyschnięty. I tak robiłam, robiłam, więc nie musiałam robić dodatkowych przerw. To było super, to było super. I no i jak widać, jednak zdecydowałam się na ten pomysł, żeby ten obraz namalować na każdym kubku na dnie. I też to jest super, że ten obraz jest okrągły, więc idealnie pasuje do kształtu kubka, do kształtu dna kubka, które również jest okrągłe. I tak malowałam, malowałam, przyjemnie się malowało. Też starałam się, żeby to było dość symboliczne, a nie takie bardzo szczegółowe, bo też każdy kubek dzięki temu delikatnie się różni od siebie, bo ten obraz nie wyszedł mi identycznie na każdym kubku, wszędzie wygląda troszeczkę inaczej i myślę, że to też jest taka Taka fajna cecha tego, taki urok w tym, że nie ma dwóch takich samych kubków. Więc nie dość, że to jest edycja limitowana, to jeszcze te kubeczki się różnią od siebie. Każdy jest troszeczkę inny. I to jest fajne, to jest fajne. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie miała jakichś problemów po drodze. I tak też się zdarzyło, że <laughs> chciałam być estetyk w ogóle i żeby ładnie wyglądało na kadrze wszystko. I pomyślałam, że postawię ten karton z tymi kubkami na biurku, żeby było widoczne, jak ja te kubki wybieram, żeby były na kadrze widoczne, gdzieś tam spoza kadru je biorę. No i ogólnie one sobie stały na tym biurku, aż w pewnym momencie, gdy brałam kolejny kubek, to zrobiło się przeciążenie, a ja nie wiedziałam, że ten karton delikatnie wystaje. Wystało na tyle, że po prostu te kubki przeciążyły, które były z brzegu i spadł karton na podłogę. Ja już tylko słyszałam brzęk szkła i pomyślałam, no nie, <laughs> no nie. I tak patrzę, patrzę i myślę, dobra, sprawdzam po kolei. Sprawdzałam, sprawdzałam i te dwa kubki tylko i aż no, zostały uszkodzone. No niestety, wypadek przy pracy zdarza się tak, zdarza się nawet najlepszym. Ale ja się cieszę, że mam takie podejście, że nie panikuję. Teraz zostało nam się tylko 8 kubków w całości, w całej tej edycji, czyli ona jest jeszcze bardziej unikalna niż wcześniej. Do tego z tych 8 kubków 3 idą dla osób z konkursu, czwarty zostaje dla mnie, czyli tylko 4 będą do kupienia dla chętnych. No okej, widzicie, ważne, że znajduję jakieś pozytywy i nie ma co tam się tak martwić. Okej, kubeczki są gotowe. Tak się prezentują te cudeńka. Wzięłam na przykład takie dwa do pokazania. Już pokazuję, jak one mniej więcej wyglądają. Otóż mamy z przodu napis Kreatywność ma kolor niebieski. I to jest nadrukowane. To jest nadrukowany ten wzór. I mamy tak, tu zrobiłam jakąś falę, w każdym troszeczkę inaczej ona wygląda. Nie wiem po co, nie wiem po co jest ta fala. Pomyślałam, że jest tu zbyt pusto. Tutaj z kolei mamy napis Julga, to mój własny podpis, z takim serduszkiem na końcu, to jest 100% legit, to moje. I mamy tak, numer serii, czyli to jest numer 4 na 8 i rok 2025. Tak na wszelki wypadek, który to jest rok, gdyby ktoś nie pamiętał. No i oczywiście na samym dole pięknie przedstawiony zachód słońca mojego autorstwa, malowany, wszystko ręcznie, to ręcznie malowane. Jestem z ciebie dumna. I każdy troszeczkę wygląda inaczej, chociaż podobnie, ale minimalnie się różnią, bo to nie da się tak idealnie wszystkiego odwzorować, więc wiecie. I jestem z siebie dumna. Więc te kubeczki już wkrótce polecą do nowych właścicieli. Co też bardzo istotne, to te kubki na razie nie są w sprzedaży. Ani te, ani te Team Julga, to które akurat mam tą starszą wersję, pierwotną, no już troszeczkę się różnią, jeszcze nie są w sprzedaży, wkrótce będą, wkrótce, ale nie wiem kiedy, do końca roku postaram się stworzyć swój własny sklep, bo na mojej stronie teraz będą wielkie rewolucje, Zmienię ją doszczętnie albo w ogóle stworzę nową stronę. <laughs> Więc dopiero gdy moja strona będzie gotowa razem ze sklepem, ruszą w sprzedaż. A póki co są niedostępne nigdzie, dlatego są tak bardzo wyjątkowe i unikalne. A więc wiecie. A ty, drogi widzu, droga widzko, daj znać w komentarzu, co sądzisz o takich kubeczkach. Czy według ciebie w ogóle one mają sens, mają potencjał? Może masz pomysł na zupełnie inny gadżet? Ja wszystko wezmę pod uwagę, także nie bój się, nie wstydź się, komentarz zawsze jest mile widziany. A ja w tym czasie, no cóż, no się żegnam i widzimy się wkrótce. Także buziaki, pa!